Akademia uBOGAconej to nowy program formacyjny w unikalnej nowej formule. Program, który jest skierowany do kobiet chcących poznać lepiej siebie, zrozumieć siebie, zrozumieć swoją drogę, zrozumieć swoje dzisiaj i świadomie wytyczyć sobie kierunek. Zobaczyć, dokąd zmierzam, jak chcę zmierzać. To jest program, który pomoże nam poznać lepiej siebie, zrozumieć swoją kobiecość, swój temperament, swoje działania, swoją tożsamość, swoją wartość. To jest program, w którym będziemy łączyć różne formy, tak jak w czasie studiowania, w czasie akademii. Będziemy zarówno słuchać konferencji, zdobywać wiedzę, będziemy robić ćwiczenia, przekładać pewną teorię na praktykę, będziemy pracować indywidualnie, no bo to będzie spotkanie też samej ze sobą. E, kluczowe, żeby pewne treści przerobić, przyłożyć do swojego serca, do swojego życia. Ale też będziemy pracować w grupie, będziemy wspierać się w drodze, będziemy wymieniać się myślami, doświadczeniami, coś, co też się dzieje na studiach często. Więc nasza akademia będzie miała połączenie tych różnych form. Dodatkowo będziemy korzystać z narzędzi, które będą nam pomagać wdrażać tę naszą wiedzę i nasze umiejętności też szkolić. To będzie formatnik, który będzie nam towarzyszył przez całą drogę. Akademia rusza już na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a wszystkie szczegóły znajdziesz na stronie.